Frykówka. Frykówka mieści się na pszczyńskim rynku w zabytkowej kamienicy, której tradycje sięgają XVIII wieku. Do restauracji oprócz zabytkowego charakteru i stylowego wnętrza przyciąga oczywiście jej menu. Podawane są tu potrawy kuchni śląskiej, staropolskiej i włoskiej. W karcie dań znajdziemy wiele potraw wyróżnianych na festiwalach kulinarnych. Są to na przykład żurek w bochnie chleba, pszczyńska biała polewka czy też żebro Adama. W ciągu roku restauracja organizuje imprezy cykliczne jak Święto Piwa, Święta Młodego Wina Beaujolais oraz Święto Gęsi. Spróbować możemy tu także trunków nagrodzonych na Festiwalu Śląskich Nalewek. Dania z menu frykówki można też zamawiać na wynos lub na domowe przyjęcia.